Witam Was serdecznie, moi drodzy, w drugim dniu naszego pobytu we Włoszech. Wczoraj późnym wieczorem, właściwie już prawie w nocy, dotarliśmy do Chianchiano Terme. Dzisiaj o godzinie 11 byliśmy testowani na obecność wirusa. Następnie o godzinie 12:30, przepraszam, mieliśmy odprawę techniczną, gdzie było losowanie numerów. Może zejdę z tego balkonu, możecie tylko na chwilę zobaczyć tam Toskanię za mną. O godzinie 12:30 było losowanie numerów, obwieszczenie oficjalne systemu rozgrywek. W sumie w drużynie, w turnieju męskim jest 10 drużyn, które zostały podzielone na dwie grupy po 5 zespołów. Trafiliśmy do grupy drugiej, w której zmierzymy się z Holandią, Francją, Włochami numer 1, bo Włosi występują w trzech drużynach, i z Czechami. My mamy numer 4 rankingowo w tej grupie. Na początek mecz z teoretycznie najsłabszym zespołem z naszej grupy, czyli z Czechami. O godzinie 15:00 zaczynamy. Za chwilkę dosłownie już jesteśmy ubrani w oczywiście nasze narodowe barwy, logo Polskiego Związku Warcabowego i logo naszego sponsora, który zafundował nam właśnie między innymi takie koszulki. Z nimi będziemy się widzieć za momencik, co zobaczycie też, mam nadzieję, na tym vlogu. O godzinie 14 oficjalne otwarcie mistrzostw. Powoli zmierzamy. To, jak wygląda hotel, jak wyglądają nasze pokoje, choć od razu uprzedzam, że to jest taki ala post PRL, mimo tego, że 4 gwiazdki oceniony jest ten hotel, to pokażę Wam trochę później. Teraz skupmy się na tym, jak się rozpoczną te zawody. No i oczywiście trzymajcie kciuki, kibicujcie, niezależnie od tego, kiedy to oglądacie, najprawdopodobniej kiedy widzicie ten materiał, to już znacie wynik pierwszej rundy. Do zobaczenia.
Polska!
Reprezentacja w komplecie z przedstawicielami sponsora już przed naszym hotelem, więc jeszcze raz z tego miejsca witamy serdecznie ekipę CCGames, Chess and Checkers Games. Witamy i dziękujemy. A oprócz tego oczywiście możecie podziwiać nasze piękne panie i naszych pięknych panów. I już w komplecie przez lobby hotelowe zmierzamy na pierwsze piętro, gdzie mieć będzie miejsce uroczyste otwarcie zawodów.
Так сложно.
Aktualny mistrz świata Aleksander Schwarzman zaprasza do tańca polskie dziewczyny. <laughs> Przy tym romantycznym, nastrojowym, muzycznym klimacie otwarcia.
Kasia zatańcz.
Małe to są. Nie, duże, małe, duże, bo pół na pół.
Композицию. Ну вот это хорошее, это 7 на 7, только 7 на 7.
I to muzyka na żywo.
Na żywo.
Przy okazji, oprócz tego, że możemy sobie powspominać, poznać się,
Widziałeś taką huczastą.
Никто не приглашает.
porozmawiać, to jeszcze możemy nabyć najlepsze książki od mistrza świata.
Szybki warcabowy pchlitarg.
Это ты меня приглашала, я помню.
No i czekamy na rozpoczęcie otwarcia.
Саша Гетманский, есть хорошая книга, недорого.
Odroczone terminy płatności.
Гетманский написал, правда, недорого.
A teraz Sasza próbuje sprzedać drugiemu Saszy książkę jego autorstwa.
Не хочешь покупать книгу?
To są dopiero targi warcabowe.
Ну что такое? Не хочешь покупать книгу Гетманского? Ты что, Гетманского не уважаешь?
Dobre, dobre.
It's a great pleasure for the Italian Draw Federation to welcome you in Italy for this important sporting event during a time in which everything became extraordinary because of pandemic. Your presence here is a great joy both for Italian Draw Federation and for European Draw Confederation, that I have the honor to represent either, and we are very grateful for that. Considering that the great effort made to overcome the difficulties and restrictions related to COVID. We are really happy to live together with you this memorable draw event. Thank you for your being here, and I wish you a pleasant Italian draw time. Let's play, we say. Okay. Poland,
A dlaczego Natalia poszła? Ja bym wolał, żebyś ty była kapitanem. Głosujemy.
U nas Kucza.
Mogę pójść.
Ale nie, no mówię, że głosujemy, żeby Kasia była kapitanem drużyny damskiej.
Nie, Kucza idzie już zdecydowanie.
and at the end, Russia, woman team, Russia.
Natalko, i teraz do dna. Bimber. No jest.
Now changing, we go
No podejrzewam, że to bardziej krople, ale...
men team, Belarus.
Za chwilę Filip wyjdzie niczym po oscarową statuetkę.
Women.
Odebrać to, co się Polakom należy. Jak się z tym czujesz? Czujesz to brzemię i odpowiedzialność spoczywającą na twoich barkach?
Nie wiem, czy jestem godzien, ale postaram się sprostać waszym oczekiwaniom.
Też nie wiem, czy jesteś godzien, ale staraj się.
Okej.
Zrób to w należyty, czcigodny sposób.
Jak nie dadzą, sami wyrwę.
Też jest taka opcja.
Then we have Circle Team of Poland. And at the end we have Circle Team of Russia. Okay.
Czerwone.
Italia, l'Italia si desta, che l'elmo di Scipio se cinta la testa, dov'è la vittoria che ora la chioma che schiava di Roma, di Dio la creò. Fratelli d'Italia, l'Italia si desta, dell'elmo di Scipio si cinta la testa, la vittoria che orna la chioma, che schiava di Roma, di Dio la creò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Sì. Ed ora l'inno.
Kurwa, sobie tak. Wszyscy razem.
No zdecydowanie ładniejsza wasza niż ta, co tam.
Weź tam żartę patrzu.
Na Mistrzostwach Europy trzeba być przygotowanym, przyjeżdżać ze swoimi flagami.
No ja też wziąłem właśnie taką samą.
Acceso? Sì, ok.
Moreno, vieni dietro, vieni.
Pierwsza partia za nami. W pierwszej rundzie, tak jak mówiłem, graliśmy z Czechami. Filip skończył chwilę przede mną, wygrał swoją partię, zrobił kombinację 2 za 3. Udało mi się z kolei zrobić całkiem fajną żertwę, gdzie poświęciłem dwa piony, żeby potem wygrać. Może tę pozycję też wrzucę gdzieś na media społecznościowe, więc śledźcie, pilnujcie, zobaczycie może, w jaki sposób ta partia skończyła się moją wygraną i w ten sposób prowadzimy z Czechami 4-0, więc na pewno ten mecz już wygramy. A teraz spróbuję podejść na chwilę do sali gry, zrobić jakąś przebitkę, ale od razu uprzedzam, że nie mogę już jako widz chodzić między zawodnikami z powodu restrykcji oczywiście covidowych, więc ile się uda, tyle Wam pokażę. Widzimy się na sali gry. No dobra, minęliśmy się na szybko z Filipem, dostałem instrukcję, gdzie co jest. Oni zdążyli już dzisiaj rano kawałek się przespacerować po okolicy. Podobno nie ma tu absolutnie niczego, niestety, jeżeli chodzi o sklepy. Ta miejscowość Chianciano Terme podobno kiedyś, jakieś 30 lat temu, była tętniącą życiem miejscowością, która słynęła ze swoich uzdrawiających właściwości wody, jakichś ujęć wody w okolicy, ale od dłuższego czasu to jest chyba bardzo już taka wymierająca mieścina, w której nie dzieje się nic. Widzimy to chociażby po naszych stanach hotelach, które są no, mocno, mocno zastanawiające. Dobra, teraz potrzebuję, mam misję taką, żeby kupić przejściówkę do prądu, dlatego że takie typu ładowarki z grubymi bolcami no niestety nie wchodzą do tutejszych kontaktów i trzeba jakieś przejściówki w hotelu, wszystkie się skończyły, a to jest dla mnie warunek konieczny, żeby móc dalej montować vlogi, więc mam nadzieję, że się powiedzie. Jeżeli zobaczycie ten vlog po pierwszej rundzie wieczorem, czyli w poniedziałek 4 października, to znaczy, że się udało. Jeżeli nie, to nie wiem kiedy. No ale trzeba trzymać kciuki, że się uda kupić. A może przy okazji jakąś spożywkę się zahaczy. No zobaczymy. Trzymajcie się tymczasem, do później.
Nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, jak łapię w ciemności, to tak daleko ta kamerka, ale przynajmniej sprawdzimy, ale w międzyczasie wydaje mi się, że to jest ładniejsza strona tej okolicy, czyli właśnie to wzgórze z bardzo charakterystycznymi domkami, nieruchomościami innymi. Oświetlone naprawdę wygląda nieziemsko, a ja tak może patrząc, może troszkę się oddalę, będziemy szli już dalej w stronę hotelu. Opowiem Wam anegdotę, bo przed chwilą miałem spinę, a właściwie 4 spiny w Chianciano Terme. A jak to się wydarzyło? Ano, potrzebowałem tego konwertera do prądu, o którym Wam mówiłem. No i wchodzę do sklepu, który prowadzili dwoje państwo, bardzo mili, urody, powiedziałbym, daleko azjatyckiej. No i absolutnie ani w ząb słowa nie rozumieli, czego ja potrzebuję, tylko polecali mi jakieś przejściówki do telefonów, potem jakieś uchwyty do telefonów. No ale w końcu znalazłem na półce, że coś związanego z kontaktem, wkładaniem do kontaktu. No i wziąłem koniec końców wszystkie 4 przejściówki różnego typu, żeby mieć pewność, że któraś zadziała. Idę teraz z 4 przejściówkami i kiedy przy kasie płacę za wszystkie, to pani Chinka, że tak powiem, do mnie pokazuje na jeden taki przedmiot i mówi spina. No i w ten sposób się dowiedziałem, że spina we Włoszech to pewnie jakaś przejściówka dotycząca właśnie tego prądu. Człowiek uczy się całe życie, nawet na spinach. I pierwszy dzień rozgrywek za nami. Koniec końców. Drużyna męska pokonała Czechy 6-0 z kompletem zwycięstw, natomiast nasze panie zremisowały z Litwą 2-2. No i teraz czas najwyższy na słowo komentarza od wszystkich naszych uczestników. O mojej partii już co nieco usłyszeliście. Co tam, Filip, u ciebie się działo ciekawego?
No, była ciekawa partia.
Filip, chwała dla Filipa za szybkie zwycięstwo.
No, szybko, szybko poszło. Przeciwnik wpadł 2 za 3 i się poddał. W sumie fajnie, bo Natalii też podobno wpadła przeciwniczka.
Ale pozycyjnie była i tak wygrana kurczak.
No, pozycyjnie też była wygrana, więc no.
Pytanie od widzów, czemu na koniec partii krzyknąłeś za Turów?
<laughs> Wyrwało mi się.
Kosa, czy tak samo skończyła się twoja partia?
Ja trochę inaczej krzyknąłem. Dodałem coś.
<laughs> Możesz przytoczyć.
Nie przytoczę, bo to wulgarne słowa były.
No dobra, co się działo w każdym razie w czasie partii?
I w czasie partii nic się nie działo. Koleżanka wybijała, ja wybijałem. Umówiliśmy się na remis, ale ją ograłem. No cóż, no.
Czyli
Ja szybko grałem, ona szybko grała, no i co?
Kosa na arenie międzynarodowej tak samo jak w Polsce, bez zmian. Co tam nasza dzisiaj mistrzyni dwukrotna świata zmajstrowała ciekawego?
Zmajstrował.
No dobrze, wygrałam pozycyjnie, zdobyłam pionka.
Dzidziusia.
No i potem trzeba było dokończyć i tyle.
No dobra, nagrajmy na serię coś już, ej.
No widzicie, to jest na serio przecież. Chciałem powiedzieć dzisiaj, nasza reprezentacja w komplecie zanotowała zwycięstwa. No niestety Katie chciała przełamać tę passę. Co się wydarzyło?
Kochani, każdemu się zdarza, nawet najlepszym.
Tak.
Kasia, przeproś.
Po prostu za bardzo chciałam wygrać i w końcu przegrałam. Takie jest życie.
Takie jest życie.
Będzie lepiej jutro.
Ale wszyscy wspieramy Kasię.
Takie jest życie.
Tak, oczywiście.
Kasia jest naszym słoneczkiem.
To jest reprezentacja Polski prawie w komplecie. Chodźcie, może takie na koniec sobie zrobimy, ale selfie. Zmieśćmy się wszyscy.
No i gdzie, ja nie widzę, kto się mieści, ale dobra, nieważne.
A ja się mieszczę też.
O.
Jezu, weź, Łukasz.
Co on tam robił? Lizał mnie po uchu?
No.
Jak zwykle. W Full HD to będzie pięknie wyglądało. Trzymajcie się ciepło. Wracamy jutro do kibicowania.
Nic nie nadaje ani słowa.
Rano mężczyźni mierzą się z Francją, a kobiety z Włochami. Czyli bardzo taki rozwinięty europejski pojedynek. Dobrej nocy, do jutra. Trzymajcie się, cześć.